Cześć, tu Michał, AutomotiveBlog.pl. Znowu jestem gdzieś w podróży służbowej, tym razem w Czechach. Korzystając z wolnej chwili postanowiłem nakręcić kolejny odcinek vloga. Tym razem poświęcony on będzie dość głośnym ostatnio akcjom serwisowym. Z jakieś 3-4 tygodnie temu w Stanach było dość głośno o akcji serwisowej GM-a. W sumie <laughs> nie wiem, czy powinienem o tym mówić, no bo sam pracuję w General Motors. Jest to trochę taka, jakby można powiedzieć, informacja działająca źle na wizerunek firmy. No niemniej jednak uważam, że skoro Mary Barra, prezes General Motors, publicznie o tym mówiła w kongresie i też występowała w CNN, przepraszając klientów, <laughs> chyba też nic się nie stanie w momencie, kiedy ja o tym powiem. W Stanach akcja serwisowa tyczy się 1 300 000 samochodów, które były produkowane w latach 2003-2007. W Europie tą akcją serwisową objętych jest około 1000 samochodów, 1000 modeli, są to modele Opel GT, bardzo rzadkie modele, bardzo mało popularne na starym kontynencie. Problem dotyczy tak naprawdę problem związany ze stacyjką zapłonu, a mianowicie wystarczy użyć bardzo małej siły, żeby wyłączyć zapłon. No i problem może się pojawić w momencie, kiedy właściciel samochodu do kluczyków doczepi jakiś ciężki brelok. W tym momencie w czasie jazdy po jakichś wybojach, nierównościach może dojść do wyłączenia zapłonu. No i co za tym idzie, no jest w tym momencie utrata wspomagania, jest utrata wspomagania kierownicy, jest utrata wspomagania hamowania, pewnie wyłączone są poduszki powietrzne. No i niestety zostało tu udowodnione, że GM wiedział o tym problemie, ale gdzieś nie podjął żadnych działań w związku z tym tematem. Było około chyba 31 wypadków z tego powodu, z powodu wyłączenia zapłonu w czasie jazdy. No i niestety w tych wypadkach zginęło 13 osób. No i teraz GM będzie musiał ponieść koszty jakby akcji serwisowej, no ale została też nałożona jakby kara na koncern w wysokości chyba 35 milionów dolarów. No i no wiadomo tak naprawdę, że no to są jakieś tam tak naprawdę spore, spore koszta, no i wizerunek GM-u mocno ucierpiał. W dniu dzisiejszym została tak naprawdę ogłoszona informacja o kolejnej akcji serwisowej, która tyczy się koncernu Toyota. Pewnie niektórzy z Was pamiętają, że w 2010 roku koncern Toyota zaliczył wpadkę w związku z blokującym się pedałem gazu. Teraz akcja serwisowa dotyczy blisko 6 milionów 400 tysięcy samochodów.
27 różnych modeli, w tym też popularne w Europie takie modele jak Corolla, RAV4 czy Yaris. W Europie akcją jest objętych, z tego co wyczytałem, blisko 770 tysięcy samochodów. Z tym, że tu jakby nie ma jednego problemu, jest jakby kilka składowych. Najważniejszy problem to jest ponoć jakaś usterka czegoś, co nazywa się kable spiralne. Nie bardzo wiem, co to jest. W każdym razie może dojść do wyłączenia poduszki powietrznej. Oczywiście tam zapali się to ponoć jakaś kontrolka na desce rozdzielczej informująca o tej awarii. No niemniej jednak w momencie, kiedy w danej chwili ktoś miał wypadek, no to poduszka się nie odpali, no i wiadomo, że to tam grozi jakimiś konsekwencjami prawnymi, będzie można dochodzić swoich racji tam w sądzie. Dlatego też Toyota postanowiła jakby tutaj podjąć kroki działania, no nie takie jak GM, że ktoś gdzieś tam coś ukrył, nie powiedział, tylko że no, wychodzą jakby frontem do klienta i informują o tej awarii. Tam też jeszcze jest gdzieś w Japonii, co doczytałem, usterka jakiejś kolumny kierowniczej. Aha, no i co jeszcze ważne, w Yarisie jest problem z prowadnicą przedniego fotela. I może się okazać po prostu, że w czasie jazdy, nie wiem, zahamujecie, a fotel przesunie się do przodu, no lub też, nie wiem, w czasie przyspieszania gwałtownego fotel przesunie się do tyłu. No niezbyt pewnie fajne uczucie. Niemniej jednak tutaj odnośnie tych akcji serwisowych zastanawia mnie zawsze, jak ludzie postrzegają, jakby klienci danej marki postrzegają takie akcje serwisowe, no bo dziś wyczytałem w internecie, czy nawet rozmawiając z znajomymi, można się spotkać z dwoma opiniami. Pierwsze, że no, takie akcje wpływają pozytywnie na wizerunek marki, no ale są też głosy, że oczywiście negatywny mają wpływ. A myślę, że w przypadku GM-a no, to będzie raczej negatywny impact. W przypadku Toyoty, no tu właśnie tu można się zastanowić, dlatego że tak, z jednej strony mówimy o tym, że koncern stara się w tym momencie dotrzeć do klienta, poinformować ich o akcji serwisowej, zaprosić na bezpłatną wymianę, no czyli troszczy się o tego klienta, nie ukrywa niczego, no więc można powiedzieć, działa w dalszym ciągu tutaj, żeby zapewnić klientowi jak najlepszą jakość. Z drugiej strony, no, może się pojawić głos, że halo, ja za tą jakość już zapłaciłem, no więc w tym momencie, jeżeli dany koncern, marka wzywa mnie do akcji serwisowej, no to znaczy tak naprawdę, że ten produkt no, nie jest zbyt dobry, ma jakieś ukryte wady, no i pytanie, czy ja zapłaciłem za czyjąś spartoloną robotę.
No i powiem tak, szczerze mówiąc, zawsze mnie to zastanawia i nigdy chyba nie umiem znaleźć jednoznacznej odpowiedzi, czy takie akcje serwisowe to jest in plus czy in minus dla wizerunku danej firmy. Jestem ciekaw, jak Wy podchodzicie do tej kwestii. Czy w momencie, kiedy Wy dostalibyście wezwanie obecnie do akcji serwisowej swojego samochodu, zaproszenie do jakiegoś dealera na jakąś akcję, jak byście to postrzegali? Czy jako działanie dobre, które ma pozytywny wpływ na wizerunek marki, czy też negatywny? Jestem ciekaw Waszych opinii, możecie się nimi podzielić albo w komentarzu na YouTubie, albo w komentarzu na blogu. No i to chyba tyle w tym odcinku. Pozdrawiam, hej!